Kolejne pytanie, poproszę o krótką odpowiedź. Pytanie do marszałka Bosaka. Jak pan myśli, jak Karol Nawrocki wypowie pakt migracyjny? No bo zapowiadał to w czasie kampanii prezydenckiej.
Formalnie wypowiedzieć nie będzie mógł, bo nie ma takiej kompetencji, natomiast jako prezydent będzie mógł wesprzeć rząd Platformy w deklarowanym przez Platformę celu, to znaczy jego niewykonania. Jeżeli będzie wspólny głos premiera i prezydenta, to dla eurokratów będzie jasne, że państwo polskie nie zamierza współpracować przy tych regulacjach.
Rune Devil. Panie Krzysztofie, patrząc na wyniki wyborów prezydenckich, może koalicja z Grzegorzem Braunem, co mogłoby dać wam co najmniej 21% poparcia. Jak pan się do tego odniesie?
Nie jestem przekonany, czy takie sumowanie miałoby miejsce. Moim zdaniem wiele rzeczy, które powiedział, czy robi Grzegorz Braun, jest przeciwskuteczne z perspektywy dużej części wyborców liczących na partię zmiany politycznej w duchu prawicowym. I życzę jak najlepiej każdemu, kto chociaż w części ma do mnie podobne hasła. Natomiast strategię polityczną mamy różną i wydaje mi się, że na dobre wychodzi praca osobno, a nie razem.
Aleks Górka, czy istnieje jakaś możliwość na koalicję Konfederacji z partią Razem?
Konfederazem. To byłaby partia MEM czy koalicja MEM.
Konfederazem.
Tak, takie graficzki niektórzy robią.
Razem z Konfą.
No, wydaje mi się, że znacznie więcej nas dzieli niż łączy.
Kolejne pytanie do
Natomiast wpierw razem musiałoby wejść do parlamentu, żeby w ogóle było o czym rozmawiać. Nie jestem pewien, czy mają na to szansę. Wiem, że tam w sondażach chyba zbliżali się gdzieś do progu, ale nie pamiętam, czy od góry, czy od dołu.
Kudan. Co pan Bosak, co pan marszałek Bosak myśli o pomyśle zrównania wieku emerytalnego kobiet i mężczyzn i skrócenia go dla obojga rodziców o 2 lata za jedno dziecko, dodatkowe 3 lata za dwójkę i dodatkowe 5 lat za trójkę? Słyszał pan o takim pomyśle? To ciekawe.
Nie, no to okej, ale... Nie.
Zbyt skomplikowane? Nie da się?
Pytanie, mówimy o obniżaniu wieku emerytalnego? Obniżaniu względem tego, co mamy?
Skracania go, dokładnie tak. Czyli mamy jedno dziecko, kobiety nie przychodzą na emeryturę w wieku 60, 60, tylko 58, tak to rozumiem.
Skracanie, czyli obniżanie. A, w ten sposób. Okej. Znaczy uważam, że nie możemy obniżać wieku emerytalnego względem tego, co mamy, bo już w tej chwili jest jeden z najniższych w Europie, więc każda propozycja, która szłaby w kierunku jeszcze obniżania, jest moim zdaniem niebezpieczna. Zrównanie Sądzę, że tak. Nie widzę żadnego elementu sprawiedliwości w tej chwili w tym, że jest ta różnica. Jeżeli chodzi o motywowanie do posiadania dzieci przez jakiś sposób, czy to naliczania emerytur, czy wieku emerytalnego, obecnie mnie to nie przekonuje. Może gdyby mi to ktoś rozpisał i pokazał, że to przede wszystkim musimy zadać sobie pytanie, czy to by wpłynęło na dzietność, dlatego że wprowadzenie jakichkolwiek rozwiązań, które obciążą finanse państwa, które i tak są bardzo obciążone, jesteśmy potwornie zadłużeni, wbrew temu, co mówią lewicowcy i tak zwani progresywni ekonomiści, którzy nie biorą pod uwagę ryzyk i konsekwencji, bo nic ich to nie kosztuje, żeby sobie pofantazjować, to uważam, że nie mając dowodów na to, że to wpłynie na dzietność, nie wolno nam robić takich zobowiązań. I moim zdaniem, z tego co rozmawiam z socjologami, ludźmi, którzy zajmują się demografią, to jakiekolwiek korzyści, których doświadczalibyśmy w wieku starszym, nie wpłyną na decyzję o posiadaniu dzieci w wieku tak zwanym produkcyjnym, czyli w wieku młodym i średnim.
To mamy kolejne pytanie związane z tą sprawą.
Wydaje mi się, że dużo lepszym kierunkiem byłoby przyjrzenie się stabilności rynku pracy, polityce mieszkaniowej.
No właśnie, Kawciu pyta, jak Konfederacja zamierza poradzić sobie z kryzysem demograficznym? Uważa pan, że to jest problem natury materialnej, finansowej? Czy to jest problem mentalnościowy?
Jest to problem wieloraki. Jest to problem wieloraki w istotnym aspekcie kulturowym.
Głównie.
Przy czym on też nie ma jednego charakteru, to znaczy zmienia się dla pewnej części społeczeństwa posiadanie rodziny i w szczególności posiadanie dzieci, w szczególności liczniejszych dzieci niż jedno czy dwójka, nie jest celem. I to jest zmiana kulturowa znacząca, która zaszła. To, że więcej niż dwójkę społeczeństwo nie chce mieć, to już zaszło w drugiej połowie XX wieku. Natomiast, żeby odbudować demografię, potrzebujemy mieć znaczny komponent w społeczeństwie rodzin, które chcą mieć więcej niż dwójkę dzieci. Dlatego, że jeżeli...
Czyli tak jak pan i ja trójkę.
Tak, no lub więcej, lub więcej.
Okej, ale pana zdaniem państwo może wpłynąć na świadomość, na mentalność, na to, żeby ludzie odczuwali taką potrzebę?
Państwo może nie wprost, ale może w pewien sposób to stymulować.
Na przykład jak?
No, zaczynając od postawienia właściwej diagnozy, a następnie rozkręcając wokół tego debatę i też dowartościowując pewne postawy. Na przykład w tej chwili w instytucjach kontrolowanych przez państwo, a jest tych instytucji bez liku, nie da się zauważyć żadnego premiowania dzietności. Wręcz w niektórych instytucjach występują, również kontrolowanych przez państwo, różnego rodzaju zachowania antydzietnościowe.
Na przykład.
No, na przykład oczekiwania wobec pracowników niesprzyjające posiadaniu dzieci związane czy z elastycznością gospodarowania czasem pracy, czy w ogóle po prostu mobbowanie kobiet, bo planują dzieci w firmach czy w urzędach, no, czy traktowanie jako kogoś, kto przez sam fakt tego, że ma dzieci i udaje się na związane z tym urlopy, to jakby robił jakieś nadużycie. To nie jest nadużycie. No. To jest naturalna kolej rzeczy. Jeżeli będziemy traktowali posiadanie dziecka jako nadużycie, to będziemy wymierającym społeczeństwem, wymierającą populacją, nieszanowaną przez inne narody na świecie, które mają dodatnie wskaźniki demograficzne, traktowane jako jakiś błąd historii, który zaraz zniknie. Więc pytanie, jak chcemy siebie traktować? Czy chcemy siebie traktować jako dumny naród, który ma na coś wpływ, który gospodaruje swoim terytorium? Czy chcemy siebie traktować właśnie jako populację schodzącą, jak ktoś, kto właśnie wyprowadza się z zajmowanego apartamentu, prawda, sprząta po sobie i przygotowuje dla kogoś innego. No, zastanówmy się nad tym. Nie widzę w mediach publicznych, kiedyś na przykład jak rządziła tak zwana prawica, czyli końcówka lat 90. rządy AWS-u, to w telewizji publicznej, kiedy rządził AWS, były jakieś programy poświęcone rodzinie. Kiedy rządził PiS, to ostatnie dwie kadencje mieliśmy już wplatanie do seriali postaci dobrego geja, ale programu poświęconego rodzinie już nie było. Jedyny bardziej konserwatywny program, czyli Jana Pospieszalskiego, został zdjęty z anteny. Bo tam wszedł w interesy wielkich korporacji farmaceutycznych w którymś programie podobno. Padły tam jakieś nie do końca dla nich dobre sformułowania i się skończyła, że tak powiem, koncesja na uprawianie swobodnej dyskusji. Więc no, jeżeli tak ma to wyglądać, to się nic nie zmieni. Natomiast jeżeli by zacząć dawać przykłady narodów, które mają pozytywne wskaźniki demograficzne, rodzin, jak sobie radzą, w jaki sposób żyją, pokazać, że to jest życie pełne, dobre, szczęśliwe, pomagać tym w pewien sposób, uruchomić jakąś społeczną dyskusję wokół tego, no plus zacząć rozwiązywać realne problemy. Ochrona zdrowia, jakość opieki okołoporodowej, kwestie mieszkaniowe. Orban na przykład w tej chwili robi programy związane z mieszkaniami, umarzanie części kredytów.